Życie po życiu tych ludzi to też jest temat fascynujący. Ich przetrwanie czasów konspiracji, okupacji, potem życie w tej nowej P R L-owskiej komunistycznej rzeczywistości. Byli aresztowani. Jedną z takich postaci, która e, zwróciła moją uwagę, była, nie pamiętam imienia, Janina Kruk.
Kruk? Mhm. No, proszę Państwa, <laughs> postać też, no, można powiedzieć, że gdyby znał jej biogram Stefan Żeromski, to by dostał Nobla. Bo Stasia Bzowska to nic przy niej. Kobieta, która e, swoją młodość poświęciła na to, żeby w malutkich wioseczkach uczyć kobiety przedsiębiorczości. Umiecie zrobić na drutach? Tak. To zróbcie nie tylko dla męża i dla dzieci, ale też na sprzedaż. A jak sprzedać? Ona ich uczyła. Przychodziła spe- specjalnie zapisała się za własne pieniądze na kursy do Łodzi, do Warszawy, jak uczyć tego typu kobiety. Gospodarstwa, wielu rzeczy. No dobrze, ale my nie mamy czasu, musimy zająć dziećmi. Nie ma problemu. To ja stworzę przedszkole dla tych dzieci, ja będę się nim zajmowała, a wy róbcie na drutach, róbcie rękawiczki, róbcie czapki i sprzedawajcie. Jak już po dwóch latach wieś była mniej więcej zorganizowana, to następne. W czasie drugiej wojny światowej zaangażowała się w konspirację, mało rozważnie. Między innymi kolportowała czasopismo Podziemia w ten sposób, że jeździła na rowerze i rozrzucała po wsiach. W końcu ją aresztowali. Ale wypuścili, stwierdząc, że ta osoba nie może być normalna, tak? No. Została zaangażowana do legalizacji. Szanowni Państwo, nauczyła się od zera podrabiać podpisy, robić pieczęcie, fotografować. Dla osoby, która nigdy z techniką nie miała nic wspólnego, najbardziej techniczne było, przepraszam, odpalanie zapałek, no bo ani samochodu nie... nic.
Szydełkowanie.
Tak, szydełkowanie, to wszystko. No nauczyła się tak, że była niezastąpionym pracownikiem. Była ostatnim pracownikiem. Ostatnim żołnierzem Okręgu Wileńskiego aresztowanym w ramach akcji X w listopadzie, ja rocznica, czterdziestego ósmego roku. Trafiła do więzienia, dostała kilkanaście lat, kilkanaście wyroków śmierci, zamienionych na szczęście na dożywocie. W pięćdziesiątym szóstym roku amnestia. Ona powiedziała, że nie. Nie wychodzi z więzienia. No jak to nie? Amnestia jest dla osób winnych. Ja jestem niewinna. Ja walczyłam dla Polski. Proszę mnie wypuścić, powiedzieć, że jestem niewinna. Wtedy wyjdę. Szanowni Państwo, półtora roku jeszcze siedziała na własne życzenie. Próbowali ją wypchnąć jako niepełnosprawną psychicznie, jako inwalidę. Eee, siłą ją wyciągali z celi. Ona powiedziała nie. Będę siedziała pod bramą. Ja jestem niewinna. Żadnej amnestii nie przyjmuję. W końcu ją koleżanki wyciągnęły, bo żal mi się zrobiło. Oczywiście, że tak. Mówiąc, że matka ciężko chora. No i dla matki wyszła. Szanowni Państwo, lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte cały czas poświęciła walce o Polsce, to wiem.
Bardzo nieufna do wielu osób, wielokrotnie prześladowana, mnóstwo agentów dookoła. Miałem zaszczyt ją rozmawiać, miałem zaszczyt uzyskać jej zaufanie za dużo, ale uzyskać od niej wiarygodnej relacje po kilkunastu spotkaniach. Nabrała do mnie jakiegoś zaufania. E, już nie żyje. Postać, można powiedzieć, hagiograficzna, tak? Postać, której życiorys jak pisałem, to nie wierzyłem. Gdyby nie to, że dokumenty są. Gdyby nie te dokumenty, naprawdę bym nie wierzył, to jest możliwe u jednej osoby. Ktoś ją zna? Dlaczego nie ma jej ulicy, jej szkoły?
Gdzie mieszkała?
W Warszawie, zmarła w Warszawie. Mieszkała w wielu miejscach. Między innymi e, była krótko w Olsztynie, ale krótko. Natomiast zmarła i jest pochowana w Warszawie. Nie byłem, nie wiedziałem o tym, że zmarła. Podobnież na jej pogrzebie nie było, ona nie miała rodziny, tak? Nikt się do niej nie przyznawał. Nie było nawet sąsiadów, także tak dość przykro. Ma nagrobek na Powązkach, na szczęście jest zadbany, na szczęście jej rodziny, jej koleżanek z konspiracji pamiętają o niej. My też o niej pamiętamy, jak jesteśmy na Powązkach. Państwo polskie też uznało to za grób wojenny, w związku z tym w porządku, ale ciągle jest to osoba, a ile takich osób jest z Polskiego Państwa Podziemnego, o których nie pamiętamy? Ja mogę z legalizacji wymienić, dwadzieścia cztery biogramy napisałem i każdy z nich zasługuje na uwagę. Nie tylko ci z Olsztyna.
Szanowni Państwo, to jest troszkę zadanie też dla nas, ale dla nas jako historyków, ale dla nas jako społeczeństwa, żeby, żeby od, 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 odpowiadać na tego typu apele, bo to, co przed chwilą słyszeliśmy od profesora Piotra Niwińskiego, jest swoistym apelem o pamięć. I to powinno być naszym wspólnym zadaniem.